Jak w zasadzie aplikować perfumy? Już Wam pokazuję. Zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Czyli po razie za uchem, raz tutaj dajemy przy kołnierzu i na tył, żeby jak idziemy, to żeby perfumy unosiły się za nami. Tutaj jest taka przestrzeń, o tutaj, której nie ruszamy, tu nie psikamy, zwłaszcza po goleniu. Perfumy mają bardzo dużo alkoholu, a my możemy sobie podrażnić tą skórę i tutaj będziecie mieli takie czerwone wypryski. Jeżeli idziecie na randkę lub wiecie, chcecie po prostu e, zrobić takie fajne wrażenie, możecie psiknąć jeszcze tutaj albo przy nadgarstkach. Chodzi o miejsca, które wytwarzają ciepło, a jak właśnie tutaj jeszcze popsikamy, to fajnie, jak na przykład idziecie na randkę i chcecie na przykład coś podać dziewczynie, albo właśnie coś przechodzicie, albo cokolwiek, yy, używacie tych rąk, no to też będzie to dodatkowy zapach. Ale podstawowe pięć mamy tutaj miejsc.